Vlad and Niki.
La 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 la. Wow, Niki, super!
Nie, nie, nie. Hej, Vlad!
Wybacz, Niki.
Hej, Vlad!
Hey, you!
O, wow!
Dalej, Niki.
What? No!
Hej, Vlad!
Wybacz, Niki.
Nie, nie, nie!
No! No!
Hej, Vlad!
Wybacz, Niki.
Come on!
Mamo, pomóż!
Ach, nie martw się, to nic poważnego. Co to jest?
Haha!
Wybacz, mamo.
O, musimy coś zrobić. O, mam pomysł. Chodź, Vlad, chodź. Wskakuj.
Okay.
Wskakuj, wskakuj.
What?
O! Chodź.
No!
O! O! Och! Oczywiście! Napij się wody.
Okay.
Och, nie! Niki, potrzebujemy więcej wody.
Woda dla ciebie.
Och, dziękuję.
Myślę, że tyle wystarczy. Uff. Już nie mam czkawki.
O tak!
What?
O nie.